Kolejne szesnaste zadanie z czwartego arkusza z książki Teraz matura, arkusze maturalne. Tym razem geometria analityczna, czyli wiemy, że odległość punktu A równe minus jeden, cztery od punktu B równe x przecinek dwa jest równa dwa, z czego wynika, że A jest równe, x, x jest równe minus jeden, jeden, zero albo minus trzy. Oczywiście jedną opcją jest taką, że podstawiamy sobie minus jeden, sprawdzamy, podstawiamy sobie jedynkę, sprawdzamy, zero sprawdzamy, trójkę sprawdzamy. Z tego co widzę, to będzie odpowiedź A. No, no to będzie od minus jeden, cztery, minus jeden, dwa, no więc te punkty jeden nad drugim będzie leżał dwa centymetry nad nim, więc od razu się znalazła odpowiedź. Ale oczywiście zrobimy sobie to ze wzorku, czyli odległość punktu A od punktu B to jest taki duży pierwiastek. I co tutaj robimy? Odejmujemy, bo to będzie współrzędna x-owa. Dobra, tego zielonego tam licho widać, to zaraz będziemy to zmieniać. To będzie tak, x jeden minus, może, może nie x jeden, x A minus x B, zamknąć nawias do kwadratu, czyli odejmujemy współrzędne x-owe, więc tu będzie minus jeden minus x do kwadratu, dodać, odejmujemy współrzędne y-owe i też do kwadratu, tak? Czyli czwórkę od dwójki. Ok? I do kwadratu. No i wiemy, że to będzie równe dwa. No to podstawmy i, leci, i obliczmy, tak, tego x-a. Długość od A do B, no to wiemy, że to jest dwa, no więc tu mogę sobie spokojnie wpisać dwójkę, tak? Pierwiastek, nawias, nawias, kwadrat plus nawias, nawias, kwadrat. Ok, tylko tu ma być minus oczywiście, a nie plus. Sorry. Odejmujemy x do kwadratu plus odejmujemy y do kwadratu. No to naszymi x-ami współrzędna x-owa punktu A to jest minus jeden minus współrzędna x-owa naszego punktu B to jest oczywiście x w naszym przypadku. To teraz, tak żeby tam coś było widać. O, y-owe. Tutaj y jest czwóreczką, pyk, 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 Y A, a tutaj dwójeczką. Ok? Dobra. Oczywiście tą dwójkę, co tu jest, mogę sobie zamienić jako pierwiastek z czterech, tak? Albo inaczej, podnieśmy to do kwadratu, bo pierwiastek jest liczbą dodatnią, dwójka jest liczbą dodatnią, spokojnie mogę to podnieść do kwadratu, czyli jest cztery równa się. Te minusy ten kwadrat może skasować, tak? Czyli będę, zamiast tego mogę napisać jeden plus x. Ok? Bo ten kwadrat skasuje oba tutaj minusy. Tak można. Dodać. cztery minus dwa to jest oczywiście dwa do kwadratu cztery. Odejmiemy sobie tą czwóreczkę, czyli wyjdzie zero równa się jeden minus x.
Plus x oczywiście. Liczba podniesiona do kwadratu, no to zero do kwadratu to jest zero, tak? Czyli z tego wynika, że jeden plus x ma być zerem. Jak odejmiemy jedynkę, to x równa się minus jeden. Czyli tak jak mówiłem, poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Oczywiście w tym zadaniu można było sobie narysować układ współrzędnych, yy, zaznaczyć minus jeden, dwa, jeden, dwa, zero, dwa, minus trzy, dwa, wziąć dokładnie to narysować, wziąć linijkę i to zmierzyć. I też można było zaznaczyć spokojnie odpowiedź A. Tak? Albo podstawić i stwierdzić to z tego wzoru, albo właśnie przekształcać ten wzór tak jak ja, żeby wyszło nam, że to x musi być równe minus jeden. Metoda dowolna. Dobra. Są jakieś pytania, piszcie je w komentarzach, bo po to one są. A póki co dzięki wielkie za uwagę i zapraszam do kolejnego zadania. Cześć!